Kto ma obowiązek rozliczania się z podatku w Niemczech? Sprawdź, czy Ciebie też to dotyczy. Jeśli spełniasz choć jeden z tych warunków, masz obowiązek rozliczania się i to nie co dwa czy co cztery lata, ale co roku. Pamiętaj o tym. Są to przede wszystkim klasy podatkowe trzy i pięć lub zmiana w ciągu roku. Są to również otrzymane zasiłki. Są to wszyscy emeryci, których podstawa do opodatkowania jest wyższa niż próg podatkowy. I teraz uwaga, jeśli masz dochody z najmu albo jeśli prowadzisz działalność gospodarczą, bez względu na to, czy masz dochody, czy ich nie masz, masz absolutny obowiązek rozliczania się, oczywiście co roku. Jeśli potrzebujesz pomocy i chciałbyś skorzystać z profesjonalnego doradcy podatkowego, to skomentuj pod spodem słowem rozliczenie, a otrzymasz ode mnie informacje na temat rozliczenia się.